Rozgrzewka przed tematem. To musi być, bo temat jest poważny. <laughs> Proszę Państwa, znów hejterzy najadą na mnie, że się wygłupiam. No, a ja się raduję ze wszystkiego. Samotnie spędziłem święta, no, na Filipinach nikt mnie nie zaprosił. Ta dziewczyna, co przychodziła, nikt się nie odzywa. Jak spłuka się z pieniędzy, to może przyjdzie. <laughs> Na razie, proszę Państwa, jestem sam, więc mam czas, a tematem jest Pawel Trybala, zawodnik MMA, znany już bardziej po tej walce z Najmanem, no, <laughs> jest bardziej popularniejszy. To mu pomogło na pewno, <clears throat> ta walka, proszę Państwa, ale nie tylko. Ten chłopak ma talent. W walce z Bąkiem, proszę Państwa, to szedł jak Lombard, ten Hector Lombard. Ten sam sposób ma podejścia do walki, tak samo walczy, fajnie uderza całymi tymi seriami i jak nie wychodziły ręce, no to z nogi <laughs> noga dochodziła. Cały czas gonił, gonił tego Bąka, który świetnie się jakoś potrafił, <laughs> jakoś, no nie wiem, w jaki sposób uciekał i udawało mu się, że nie został znokautowany, tak <laughs> jak ten ostatni w walce. No, ten piłkarz ręczny, Kostrzewa, tak, Kostrzewa, proszę Państwa, no też dobrze się pokazał. W tej pierwszej rundzie, proszę Państwa, też mi się podobało. Byłem zaskoczony, że taki normalny sportowiec, bo to są już nie friki, proszę Państwa, to są sportowcy, to oni coś robili w życiu, nie tak jak przyjdzie jakiś zbiórka, coś i będzie walczył, to jest freak. A to są sportowcy, którzy mają kondycję, siłę fizyczną, proszę Państwa, więc nie było tak lekko, a Paweł sobie tam fajnie to rozpracował i też jak Hector Lombard, proszę Państwa. Co dalej z Pawłem Trybałą? Tymi walkami właśnie mnie zaskoczył. Wielka zmiana, poprawa, proszę Państwa, kondycja niesamowita, siła fizyczna i rzeczywiście idzie inaczej, bo ta walka z tym niedźwiedziem to jakoś mu tak, no wyglądało to tak amatorsko, a tym razem, proszę Państwa, to wyglądało naprawdę <laughs> bombowo dla mnie, więc ten filmik poświęcam Pawłowi Trybale, proszę Państwa. No, zasługuje na to, na tą uwagę i chcę Wam przybliżyć tą postać tego zawodnika, proszę Państwa. I myślę, że jakby go tak zestawili z Erko Junem, tylko że właśnie ten problem jest u tego Trybały jeden. Idzie do przodu, a Erko Jun może ten, bo ma kopnięcie jak koń, może go tym właśnie powalić. To trzeba było coś, jakiś plan na walkę mieć dobry, <laughs> dobry plan. Ten Okniński niech popracuje nad tym planem, żeby po prostu Lombard, nasz Lombard, <laughs> polski Lombard, proszę Państwa, nie wpadł na ten cios. <laughs> Bo tak właśnie Ten aktor polski, jak jemu ten Strachu, proszę Państwa, no bardzo ładnie walczył z Erką, bardzo dobrą walkę dał i naciął się właśnie na te uderzenie. I tego bym właśnie nie chciał, żeby spotkało naszego Pawła. Więc zestawienie z Erko jest możliwe. Erko Jun może przegrać tą walkę, proszę Państwa. Erko Jun jest bardzo groźny, pokazał z Pudzianem, że rzeczywiście umie się bić. Dobrą dał walkę, tylko nie dał rady, <laughs> nie dał rady, no, bo niestety Mariusz ma głowę bardzo odporną. <laughs> Uderzał go tam do głowie, tego, a Mariusz nie przejmował, tylko szedł po swoje. Ten go tam obijał, on tylko szedł i za tego, jak workiem od ziemniaków o glebę go zrzucał. Proszę Państwa, robił co chciał z Erko. No, siła fizyczna, doświadczenie i ta pewność siebie biła od Mariusza. To była piękna, zajebista walka, proszę Państwa, którą nie doceniają ludzie. No nie wszyscy, proszę Państwa, bo są tacy, którzy doceniają. Ja doceniam, bo widzę, że wielka poprawa jest u Mariusza, a tu taka krytyka do tego, no tak dalej. Okej, może się nie znam. Mam prawo się nie znać, proszę Państwa, to jest tylko moje zdanie. Wracając do Trybały, proszę Państwa, zawodnik jest zajebiście utalentowany. <laughs> Tak? No idzie jak lomber, no Okniński, weź go tam wyszlifuj, ten chłopak rzeczywiście może coś osiągnąć w tym MMA. Ja nie przesadzam, nie słodzę go, bo go nie znam osobiście, absolutnie. Tam na Facebooku coś tam napiszemy, on tam odpisze i to wszystko, taka cała znajomość, proszę Państwa. Widzę w nim potencjał dla właśnie <clears throat> jakiejś federacji, która go rzeczywiście weźmie w opiekę. Ja myślę, że KSW powinien dać mu szansę, bo walczy z tymi na tych frikach, no też fajnie, bo się wyrabia tego, no ale on rzeczywiście jest dobry, proszę Państwa. To nie, że on tylko mówi i że Najman przegrał z byle kim. Nie. Marcin Najman przegrał z dobrym zawodnikiem, proszę Państwa, który jest zajebiście szybki, silny fizycznie. No wszystkie cechy, jakie on ma, to ten zawodnik posiada, proszę Państwa. Jakie te cechy zawodnik powinien mieć, to właśnie ma Paweł Trybała. Siłę fizyczną, szybkość, odwagę, idzie do przodu jak czołg, proszę Państwa. Idzie na przeciwnika. No, kto tak idzie, proszę Państwa? I nie to, że głupio idzie. On wie, co robi, proszę Państwa. On wie, kiedy iść, tylko jeszcze mu brakuje tego momentu wyczucia, kiedy trafić, bo to jakoś te przeciwnicy jakoś uciekają przed tymi uderzeniami, więc to musi dopracować i będzie wszystko cacy. Proszę Państwa, piękna sprawa, mamy takiego fajnego chłopaka, który robi dobrą robotę w MMA i jest wielką przyszłością. Ja nie przesadzam tutaj, proszę Państwa, zobaczycie, że jego następna walka będzie zajebiście dobra. I z Erko Junem on sobie może poradzić. No, nie przesadzam, zobaczymy, czy się moje słowa sprawdzą. Ja widzę w nim talent. A wy, jak nie, No to napiszcie, dlaczego się nie zgadzacie, albo jak się zgadzacie, proszę Państwa, chcę to poznać, bo może ja się rzeczywiście mylę. No, mam prawo do tego, a wyrazić swoją opinię też mogę na YouTubie, ponieważ mnie to interesuje i no, wy też możecie mieć swoje zdanie odmienne od mojego, więc chcę poznać waszą opinię. Napiszcie coś, wtedy zobaczymy mniej więcej ta prawda się tak wyszlifuje, kto ma rację w tym temacie. No, dziękuję za uwagę i chyba na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Są święta, proszę Państwa. Ja niestety sam z tym samym światem, więc mam ten humorek znowu i zakańczam oczywiście jakimiś tam cepami. <laughs> No przyszła dziewczyna, miała mnie uczyć i no nie przyszła, no gdzieś tam baluje. Ja może się coś tam nauczę od niej. <laughs> Dzięki, bo podobno mówi, że boksowała w klubie. To widzę, że skacze, no to umie też skakać. Muszę te rękawice jakieś załatwić, bo jak mnie trafi, no to będzie nagroda. <laughs> Na razie mnie nie trafiła. <laughs> Liścia nie dostałem, więc nie dostała pieniędzy, bo dlatego nie przyszła. No dziękuję, na razie.